Witam. Będzie elegancko, wykwintnie, czyli po francusku. Dzisiaj zmierzymy się z potrawą, która jest klasyką wykwintnej kuchni francuskiej, co za tym idzie wykwintnej kuchni światowej, na jednej półce z truflami, na jednej półce z kawiorem, na jednej półce z szampanem i na jednej półce u nas dzisiaj w kuchni pani Romany Wajdy w Crystal Parku. Foie gras.
Tak.
Dolary przeciw orzechom, że nie wszyscy wiedzą, co to jest. Ja też nie do końca wiedziałem, ale teraz już wiem. Foie gras, czyli przetłuszczona wątróbka gęsia, czasem również kacza, bo teraz zarówno z gęsi, jak i z kaczek te wątróbki się przygotowuje, pozyskuje i robimy z tego pyszną potrawę.
Gęsia. Tak.
Co to będzie?
To będzie przystawka na ciepło. Wątróbka pokrojona. Do tego nam jest potrzebny tokaj.
Proszę bardzo.
O, i ten pieprz.
Tuba pieprzu.
I to są podstawowe składniki danej przystawki, którą będziemy robić na ciepło.
A to, co widzimy tutaj, to jest część garnituru, z którym to sobie wydamy, tak?
To tak, później sobie z tym wydamy.
A mamy tu co? Pietruszkę?
Mamy pietruszkę do dekoracji podsmażoną.
Mhm.
Mamy winogrono, które mamy tu już przygotowane z brandy.
Winogrono z brandy. Czy może być coś piękniejszego na świecie?
I mamy po prostu grzaneczki, na których układamy później wątróbkę po usmażeniu do konsumpcji.
<laughs> No to bierzmy się do pracy.
To zaczynamy pracować.
Pogadaliśmy trochę i jedziemy.
Patelnia musi być dobrze rozgrzana.
Ślinka cieknie. Są dwie koncepcje na przygotowanie foie gras. Jedna to klasyczny pasztet strasburski, czyli te wątróbki przetworzone z dodatkami w formie pasztetu i wtedy jemy to na zimno, zazwyczaj na grzance.
Tak.
Można dodać tego jakąś słodką konfiturę albo konfiturę z cebuli. No i oczywiście pijemy do tego wino. I to wszystko, bo tu nic nie wydziwiamy, dlatego że smak tego pasztetu jest po prostu boski.
Boski, tak, zgadza się.
Boski. Podkreślamy go tylko winem i pieczywem.
Tak.
Wracajmy do naszej pracy.
Mamy gotową patelnię, gorącą.
Nie potrzeba nam tu żadnego tłuszczu, prawda?
Nie potrzeba, bo tutaj się tłuszcz będzie wytapiał i to trzeba bardzo szybciutko obsmażyć, bo inaczej to nam zostanie tylko tłuszcz na patelni. Nic poza tym.
Mimo że w tych foie gras, czy w tych wątróbkach jest dużo tłuszczu, to wbrew pozorom wcale nie są one tuczące, dlatego że jest to tłuszcz nienasycony, czyli ten, który pomaga nam wyrzucić z organizmu zgubny cholesterol.
Nie potrzeba.
Także nie mam się co przejmować specjalnie, jeżeli tylko mamy gdzieś w okolicy tego typu wątróbkę, to możemy sobie spokojnie robić foie gras w takiej czy innej formie.
Tak.
Pierwszymi, którzy, taki historyczny, delikatny rys, którzy pozyskiwali czy wytwarzali wątróbkę właśnie taką w formie foie gras, czyli otłuszczonej, byli wbrew pozorom wcale nie Francuzi, tylko starożytni Egipcjanie, bo znaleziono jakieś malowidła w Egipcie sprzed 4,5 tysiąca lat, gdzie niewolnik dokarmiał figami
Gęsi.
gęś, prawda? I potem to przez kuchnię żydowską przeszło do Europy i trafiło na wykwintne stoły.
Tak.
A we Francji przede wszystkim najlepsze hodowle gęsi, z których pozyskiwane jest foie gras, są w Gaskonii.
Teraz podlewamy tokajem. Uwaga, nie zapali się.
Skoro podlewamy tokajem, to myślę, że tokaja podajemy również do
Tak, do przystawki.
przystawki. To mięso jest bardzo delikatne. Wszyscy smakosze właśnie podkreślają to, że smak jest wyjątkowo delikatny i jednocześnie wyrazisty, czyli to takie zestawienie, które każdy chciałby w swojej kuchni osiągnąć, a potem zjeść.
Bardzo. Tak.
Na drugiej patelni
Na drugiej patelni sobie podgrzewamy przygotowane wcześniej winogronko.
ono w czymś nam się tam robi, na jakimś tłuszczyku, na masełku, na winie, na brandy.
Winogrono trzeba obmyć, pesteczki przekroić, pestki usunąć, położyć na rozgrzanym masełeczku, chwileczkę podsmażyć, podlać miodem i podlać brandy.
Tak? Mhm. Mhm.
I mamy gotową potrawę.
Fenomenalny smak.
Na tak przygotowanym talerzyku układamy sobie wątróbeczkę, przekładamy grzaneczką i zakładamy następną.
Znaczy smak to nie wiem, fenomenalny zapach. Mhm. Czyli tak naprawdę błyskawiczne, szybkie danie, bardzo wykwintne.
Tak, na każdą okazję.
Na każdą okazję, a raczej na każdą wyjątkową okazję, bo myślę, że nie codziennie.
No teraz nam się zbliżają święta, można by sobie na codzienność na pewno nie, ale odświętnie można sobie podać.
I potrawa gotowa.
Gotowa, posypujemy sobie pieprzykiem. Później ewentualnie według uznania ktoś sobie tam może przyprawić również solą.
Kapitalne danie. Wygląda znakomicie i myślę, że tak też będzie smakowało, sądząc po zapachu i po tym, co tu widzimy.
Tak, wspaniała rzecz.
Wielkie dzięki. Czy ja mogę?
Dziękuję. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.